Cześć! W poprzednim materiale pokrótce przyjrzeliśmy się pojęciu ekonomii. Tym razem zwrócimy uwagę na mikroekonomię i makroekonomię. Mikroekonomia jest nauką o podejmowaniu decyzji, a także o funkcjonowaniu na różnych rynkach przedsiębiorstw, a także gospodarstw domowych. Analizując mikroekonomię, należy zwrócić uwagę na takie obszary jak analiza popytu, podaży, równowagi rynkowej czy analiza czynników wytwórczych. Ponadto zwraca się również uwagę na podejmowanie decyzji związanych z produkcją, analiza cen, kosztów, budżetu czy określenie użyteczności. Z kolei makroekonomia bada wszelkie procesy i zjawiska dotyczące funkcjonowania całej gospodarki. Mowa tu o takich procesach jak PKB, inflacja, bezrobocie czy analiza wzrostu gospodarczego. W makroekonomii bazujemy na tak zwanych danych zagregowanych. Jest to łączna całkowita wielkość badanego zjawiska w danym okresie. W następnym materiale dokonam krótkiej i merytorycznej oceny popytu. Trzymajcie się, cześć!